Mać. Witam, proszę Państwa. Dzisiaj mam dobry dzień, bo jestem zdrowy, więc nazwiemy ten filmik Adaś już jest zdrowszy. Pa, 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 pa. Więc przedstawiamy budowlę Lego. Poczekajcie.
Mocy dostarczałaś niczym elektrownia. Naprawdę bardzo dobrze się ciebie słuchało. Wyciągnij owszem wnioski, ale jeśli będzie kolejny boli, to wracaj.
Proszę, to jest dopiero przygoda. Mam dwa ludziki. I wiecie, że się zalogowałam na stronie Lego Film i zamieściłem tam zdjęcia. I ja muszę wygrać konkurs. Mam najlepszy dom. Wybudowałam je, aby złożyć. Słuchajcie, i proszę, to jest moja budowla, którą zbudowałam. Pam, pra, pa, pam. Brawa da Adasia! Pichu!